Tajemniczym miastem na naszej drodze okazuje się Modoc. Chociaż miasto to może za dużo powiedziane. To mała rolnicza wioska, która zmaga się właśnie z paskudną suszą. Po krzywych akcjach z Nory będzie to chwila odpoczynku od przemocy i zniszczenia. Chodźmy się przywitać z sołtysem. Kiedy spytamy go o Geka, powie, że wie, gdzie on jest, w zamian za małą przysługę rzecz jasna. Wskazówka do głównego zadania w grze tak wcześnie?
This is bullshit.
Udajemy, że mu wierzymy i się zgadzamy. Jeśli gramy wrednym chujem, to możemy jeszcze zażądać, aby na przyklepanie umowy odciął sobie palec. Nic nam po jego brudnym palcu. W każdym razie, tak jak mówiłem, Modoc zmaga się ze straszną suszą, a nieopodal mieściny znajduje się farma, która zdaje się nie mieć takich kłopotów. Ludzie z Modoc nawet wysłali tam kogoś, żeby pracował na tej farmie, bo najwyraźniej została opuszczona przez właścicieli. Tylko pojawił się pewien problem. Facet zniknął w niewyjaśnionych okolicznościach tuż po tym, jak zaczął gadać, że farma jest nawiedzona, zaś wokół lokacji pojawiły się hurtowe ilości zmasakrowanych zwłok. W norze nauczyliśmy się, jak zwalczać duchy, więc zgadzamy się sprawdzić, co się tam dzieje. Po przyjęciu zadania nie trzeba od razu wyruszać na farmę, można pozwiedzać i pogadać z mieszkańcami, bo mają dla nas ciekawe zajęcia. Tak jak ten gostek tutaj. Możemy dla niego popilnować bydła za tysiaka. Ale jest jeden haczyk, za każdą krowę, którą straci, potrąci nam z wypłaty stówkę. Kiedy przyjmiemy robotę, gra automatycznie przeniesie nas na pastwisko. Warto od razu pobiec w stronę dzikich psów i rozpocząć walkę, zanim zaatakują krowy. Po powrocie zespawnujemy się przy krowie ze złamaną nogą, którą możemy wyleczyć za garść punktów doświadczenia. Do doktora House'a nam jednak trochę brakuje, więc krowa będzie musiała jeszcze chwilę sobie poleżeć. Idziemy po zapłatę za wypasanie krów. Jedną mi wilki zabiły, więc będzie stówka mniej. Odegramy sobie teraz nawiązanie do serialu sprzed trzech tysięcy lat, Lassie. Temu tutaj facetowi o imieniu Baltas zaginął synek. Zgadzamy się go poszukać, pomoże nam w tym pies, Ladi, który tymczasowo dołączy do drużyny. Pies zaprowadzi nas od razu do studni. Żeby zejść na dół, potrzebna będzie lina. Jeśli nie masz żadnej, możesz kupić ją u sołtysa. Możemy też odbyć z psem zabawny dialog.
Ogólnie cała akcja ze studnią to jedna wielka zmyłka. Znajdziemy tu wiatrówkę w kupce kości, co ma sugerować, że Johnny nie żyje. Możemy zabrać wiatrówkę jako ciekawostkę, bo do walki się nie nadaje, tak małe obrażenia zadaje. W każdym razie, cokolwiek nie zrobisz, nie idź i nie mów ojcu, że jego syn nie żyje. Chyba że grasz i jesteś chujem. Pozwiedzamy sobie teraz drugą, nazwijmy to z braku lepszego słowa, dzielnicę Modoc. Odwiedzimy tu miłego staruszka, który od razu każe nam się odpierdolić, bo nie ukradł żadnego zegarka. Oczywiście nie wiemy, o co mu chodzi, ale zgadzamy się poszukać zguby. Możemy też przegnać szczury z jego ogródka na działce. Tłuczemy szczury na śmierć, dopóki nasz ludek nie stwierdzi, że zabił wszystkie. Wracamy pochwalić się dziadkowi wymordowaniem całej rodziny szczurów. Nie ma czym nam zapłacić za fatygę, ale nie szkodzi, gra nam zapłaci punktami doświadczenia. Teraz idziemy popytać ludzi o ten wędzony zegarek. Żona właściciela nie ma nic do powiedzenia na ten temat, za to możemy u niej zjeść omlet o ciekawych właściwościach leczniczych. Przyjrzymy się temu później, bo to naprawdę ciekawa historia. Sprawdźmy, co do powiedzenia na temat zegarka ma jego właściciel. Nie ma on żadnych dowodów, że akurat czarny dziadek go ukradł. Jebany rasista. Ogólnie ma nie po kolei w głowie, ale pomiędzy wierszami jego szalonego bełkotu możemy wyłapać, że miał jakąś przygodę w kiblu za knajpą. Jak przystało na prawdziwego detektywa, idziemy sprawdzić nawet tak gównianą poszlakę. O proszę, sracz z wbudowanym zejściem do szamba. Warto tu zapisać grę, bo głupio by było potem chwalić się, że tu zginęliśmy. Drogę nam blokują te kamienie, a że wszędzie unosi się smród metanu, oczywiście najrozsądniejszym działaniem będzie podłożyć tu bombę. Nie musimy się spieszyć, a nawet lepiej tego nie robić, bo jeśli bomba jebnie zanim uciekniemy, wszyscy w naszej drużynie umrą, łącznie z nami. Wracamy na dół. Okazuje się, że gniazdo tu sobie uwił kretoszczur. I to on podpierdolił zegarek. Wiecie, co z nim zrobić.
Nie zapomnij zabrać zegarka z gniazda. Po wypieprzeniu kibla w kosmos, obecny styl dekoracji wioski najlepiej skomentuje Menel z Team America.
All covered in shit.
Oddajemy zegarek i ponownie nie ma za to żadnej nagrody, poza dumą oraz doświadczeniem. Jeśli zainwestowałeś trochę punktów w leczenie, możesz teraz pomóc krowie. Jeśli grasz chujem, możesz zaprowadzić ją potem na rzeź. Ja jestem miłośnikiem zwierząt, chyba że jakieś trzeba zabić w zadaniu, wtedy jestem bardziej miłośnikiem punktów doświadczenia. Na razie to tyle w Modoc, czas rozejrzeć się na tej nawiedzonej farmie.
Carry on my wayward son.
Na miejscu, dzięki wysokiej percepcji i inteligencji możemy przyjrzeć się bliżej zmasakrowanym trupom i odkryć, że to wcale nie trupy, tylko kukły. Za to farma faktycznie wygląda na opuszczoną. Trzymaj strzelbę załadowaną solą w pogotowiu. Haha, ludek zwykle przebiega po środkowym dywanie. Nici z niespodzianki. Otrzepujemy się po upadku i pytamy typa przy drzwiach, co tutaj się odpierdala. Nie będzie zbyt rozmowny, ale zaproponuje, że zabierze nas do szefa. Zgadzamy się bez awanturowania. Szef wyjaśni nam, że nie są żadnymi duchami, od pokoleń życia pod ziemią stali się po prostu wyczuleni na światło słoneczne. Ogólnie nie mają wrogich zamiarów, a nawet są chętni do nawiązania relacji handlowych z Modoc. Poprosi nas o dogadanie tej kwestii z sołtysem. Zgadzamy się i idziemy pozwiedzać podziemne miasto. Jest możliwe totalnie spieprzyć to zadanie, będąc skrajnie niekompetentnym. W efekcie Modoc najedzie farmę zbrojnie i zabije wszystkich mieszkańców podziemi, w tym i dzieci, na czele z synkiem Baltasa, który jak się zaraz okaże trafił tutaj, po tym jak się zgubił. Mając ciągle psa z Modoc w drużynie, doprowadzi nas on do Johnny'ego. Dzieciak pójdzie z nami dopiero, kiedy szef duchów się na to zgodzi, a zgodzi się na to dopiero jak przyklepniemy współpracę z Modoc. Wracamy więc do Modoc opowiedzieć, co się tutaj dzieje.
Po drodze napotkamy żołnierzy enklawy nakłaniających tego faceta z rodziną do współpracy. Nie możemy interweniować. Może to i lepiej, bo na tym etapie Franek oraz jego goryle rozpieprzyliby nas mokrym pierdnięciem pod kołdrą. O właśnie tak. Na swoje przyszłe nieszczęście pozwalają nam odejść. Jeszcze się spotkamy, ty przerośnięty kutafonie. Zdajemy sołtysowi relację z nawiedzonej farmy i przekazujemy mu wiadomość od szefa duchów. Sołtys by się chętnie zgodził, ale wciąż ma wątpliwości, szczególnie w świetle tych trupów wokół farmy oraz zaginięcia typka, który na niej pracował. Mówimy mu, że trupy to kukły, a typka spotkaliśmy już w norze. To ten, którego kazałem zagadać w knajpie mamuśki. Mam nadzieję, że to zrobiłeś i nie będziesz musiał teraz zapierdalać do nory tylko po to. Na tym etapie zadania sołtysa świerzbi, żeby wpaść na farmę i wszystkich pozabijać. Nora jest daleko i mógłbyś nie zdążyć. Na szczęście słuchasz i robisz to, co mówię. Szok i niedowierzanie, sołtys wcale nie wie, gdzie jest Gek. Opowie nam tylko o mieście Gecko, ale nie zaznaczy go nawet na mapie. Czasami żałuję, że jednak nie kazałem mu ujebać tego palca. Wracamy do szefa duchów, powiedzieć, że się udało. W nagrodę da nam karabin i od teraz będzie mógł wyrazić zgodę na zabranie Johnny'ego do ojca. Duchy odeskortują nas do Modoc. Rodzinka szczęśliwa i w komplecie, a my dostajemy w nagrodę zajebistą kurtkę. Została jeszcze tylko do rozwikłania zagadka magicznych omletów. Na śmierć zapomniałem, że trzeba mieć trochę więcej punktów siły, żeby odsunąć te kamienie. Ciekawe, jak niby robi to babinka z tej knajpy. Jeszcze tu kiedyś wrócimy, jak już odpowiednio przykoksujemy. Tymczasem wyruszamy do naszego pierwotnego celu podróży, Kryptopolis.